Tradycyjne smaki, lokalne produkty i dawne receptury to przepis na udane święta i wieczerzę wigilijną. Wiedziały o tym nasze babcie, teraz te domowe receptury przekazują koła gospodyń wiejskich, a o niepowtarzalny smak regionalnych i lokalnych potraw dbają ich producenci.
Karp wędzony charakteryzuje się idealnym smakiem. Ci, którzy nawet nie jedzą karpia, a jak spróbują, to wracają, bo mówią, że jest rewelacyjny i nie smakuje tak jak tradycyjny karp smażony. Wędzimy go metodą tradycyjną, opalamy drewnem wędzarni bukowym oraz olchą. Minimum cztery godziny jest w wędzarni, a wcześniej jest marynowany dwanaście godzin w specjalnej solance.
Jego zaletami są:
Charakterystyczny smak, aromat tego mięsa, yy, gęstość.
na stole wigilijnym tradycyjnie powinno pojawić się dwanaście potraw, a wśród nich
Kapusta z grochem, z grzybami i ze śliwką, barszcz czerwony na zakwasie z, z pierożkami zapiekanymi z kapustą. Będzie tradycyjny karp zatorski, też oczywiście pieczony tradycyjnie, do tego ziemniaczki, suróweczka. E, oczywiście nie obędzie się bez czegoś słodkiego, będzie to piernik e, z powidłem. A na końcu e, pyszny kompot z suszu, który oczywiście jest też bardzo ważnym w tym naszym, w tej naszej tradycji przy, przy stole wigilijnym.
o tym, że Małopolska to smaczne, wysokiej jakości, ekologiczne, naturalne i tradycyjne produkty, przypomina sieć Dziedzictwo Kulinarne Małopolska. Zrzesza ona lokalnych producentów żywności, a przy tym pomaga na nowo odkryć smaki regionów.
W ramach Małopolskiej Sieci Dziedzictwa Kulinarnego Małopolska promuje zdrową, bezpieczną żywność. Bardzo ważne jest to, że nasz, nasza Małopolska jako region turystyczny, e, oprócz tego, że ma bardzo ładne e, aspekty, walory turystyczne, widoki, również ma bardzo dobrą żywność i promujemy właśnie wśród restauratorów, wśród mieszkańców naszego województwa tradycyjne, regionalne potrawy. Zachęcamy do tego, żeby były kupowane i kierowane na małopolski stół. Zbliżają się też święta, w związku z tym tym bardziej zachęcamy, żeby pamiętać o lokalnych producentach naszych produktów regionalnych.
Jednym ze sposobów promocji regionalnych przysmaków są warsztaty gotowania. Takie zajęcia zorganizowano w Brniu w powiecie dąbrowskim. Uczniowie klas gastronomicznych zespołu szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Dąbrowie Tarnowskiej poznawali dawne receptury pod okiem pań z koła gospodyń wiejskich w Swarzowie.
Będziemy starały przekazać się sztukę gotowania wiejskiego, przekazaną nam od naszych babci i mam. Mamy nadzieję, że kiedyś zaprocentuje to dla tej młodzieży i one też będą mogły przekazywać tą, tąże wiedzę, tąże tradycję swoim dzieciom.
Motywem przewodnim warsztatów były potrawy wigilijne.
Jestem na warsztatach e, gastronomicznych, e, w których e, będziemy przygotowywać e, dania wigilijne.
Jestem tutaj dlatego, aby zrobić dania, które wykorzystam na stole wigilijnym, na przykład u siebie w domach, ponieważ na przykład robimy karpia, robimy barszcz.
Najbardziej nie mogę się doczekać em, robienia e, pierożków oraz ryby, e, ponieważ nigdy nie umiałam ich zrobić, a na warsztatach mogę się tego nauczyć oraz mogę wykorzystać to w domu.
Moi uczniowie bardzo cieszą się z każdych szkoleń, bo wiadomo, że to jest dodatkowe doświadczenie zawodowe, a wszystko kiedyś zaowocuje w przyszłości. Jest to kolejna edycja. Już byli na jednym szkoleniu, wyszli bardzo zadowoleni, umiejętności wykorzystują, chwalą się, pokazują znajomym. Myślę, że będzie tak samo, już są chętni, zaangażowani. Oczywiście w najbliższym czasie wykorzystają, to jest Wigilia, czas świąteczny, pomogą coś w domu swoim mamom. Niektóre tradycje do tej pory przetrwały w domach, inne nie, więc fajnie przypomnieć pewne tradycje. Te potrawy są wyjątkowo dobre, smaczne, bo z produktów regionalnych, więc warto, żebyśmy jak najczęściej je jedli. Są to zdrowe produkty, co jest teraz bardzo modne.
Warsztaty odbyły się z wykorzystaniem małopolskich produktów regionalnych, tradycyjnych oraz rekomendowanych do sieci Dziedzictwo Kulinarne Małopolska. Projekt zrealizowano ze środków finansowych województwa małopolskiego.